O, zobaczcie. Teściowa wypatrzyła. Tylko nie wiadomo, czy tu się da wejść. Ale no piękne. Coś takiego. Z 1904 roku. Ale chyba zamknięte jest, wiecie? Chyba tu się nie da w ogóle wejść. Ale nawet od zewnątrz to zobaczyć to jest. Jezus Maria, jakie piękne. Było otwarte, przepraszam bardzo. Jezus Maria, patrzcie, jak tu pięknie jest. Wiem. Zobaczcie. Jauć. Normalnie piękne to jest. To się nazywa wejście na żywioł. No zobaczymy, czy to jest otwarte. Nie, widzicie? Tu już nie jest otwarte. Tu jest zamknięte. Jał. Zobaczcie. Ciekawe, co to jest, bo co to takie rzeczy są. Ktoś widocznie nie zamknął. To nic nie ma, wiecie. Ale pięknie to jest. Tu jest jakieś, zobaczcie, było postawione na jakieś tam obrazy. Nie teraz. Jezus, jak tu ślicznie. O, zobaczcie. Krzyże leżą. Jezus, jakie piękne. Wiecie co, nie przypuszczałem nigdy w życiu, że wejdę do cerkwi opuszczonej. Wow. Wow, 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 wow. A tu jakie piękne, zobaczcie od góry.
Ja pierdzielę. Ślicznie tu jest. Niby tu nic nie ma, ale jednak. A tu jest wyjście. Ciekawe, czy otwarte. Zaraz zobaczymy. Ale raczej wątpię. Dobra. Wiecie, że ja lubię włazić na górę. A tu wiecie co? Tu chyba były organy kiedyś. Oj, oj, oj. Stawanie na tym to jest ryzyko. Jauć. Wiecie co? To chyba było pod coś przygotowane, ale nie wiem. Nie mam pojęcia. Jest straszne ryzyko chodzenie po tym. Bo tu jest urwane. Ale zobaczcie. Normalnie. Wow. Jeszcze wam od zewnątrz pokażę go. Od zewnątrz jest niesamowity. Ten kościółek, ta cerkiew. Śliczna jest. Po prostu jest bajka. Dobra, idziemy teraz na zewnątrz. Pokażę wam od zewnątrz to. Bo od zewnątrz też jest piękna. O, proszę bardzo. Urbex w białych spodniach. To się nazywa genialna rzecz. Gabryś, schowaj się, bo będę wychodził na zewnątrz. Tym razem. No już jest za późno, już cię widzieli wszyscy. To właśnie oni, co mają kręcić ten urbex, co wam kiedyś mówiłem. O, tu straż pożarna <laughs> obok jest. Ale zobaczcie, to jest po prostu piękno w swojej klasie. To jest po prostu, zaraz wam poczytam na temat tego kościółka. Ale to jest po prostu samo piękno w swojej klasie. To jest po prostu... O, tu stara dzwonnica jest. Jezu, jaki to jest śliczne. Przepraszam, że wam tak suszę cały czas na ten sam temat. Ale no. Boże, jak dobrze, że to jest otwarte. Normalnie. Cud. Po prostu cud. A tam obok jest ochotnicza straż pożarna. O, zobaczcie, nawet już nie ma miejsca na dzwony.
Ale miejsce, zobaczcie. Można tu wejść. O, ale nic tu nie ma. Dobra. Śliczne to jest. Zobaczcie, ta kopuła tam wyżej, jak to wygląda. Tam się niestety nie da wejść, tak jak widzieliście od dołu. Ale no... I co najgłupsze, teściowa, która jest absolutnie przeciwko urbexom, przeciwko wchodzeniu do takich miejsc, sama to wyczaiła. Możeśmy jechali zupełnie gdzie indziej, do innej takiej cerkwi opuszczonej. Tamta jest też piękna cerkiew. No ale widzicie, no. Czasami teściowe na coś się przydają. <laughs> Dobrze, to jest zaraz główne wejście. I będę się z wami żegnał. Dobra, mam nadzieję, że wam się podobało tak samo jak im... O, zobaczcie. Mam nadzieję, że się wam podobało tak samo jak mnie się podobało. No, dla mnie to jest po prostu, wiecie co, bajka. A, jeszcze się nie pożegnam, bo miałem coś przeczytać na ten temat tej cerkwi. A, widzicie, ja już się żegnam, a tu zwiedziłem i nic nie powiedziałem. No, ale zaraz wam przeczytam na ten temat. Gmina Stary Dzików. Budynek, w którym zespół szkół. Aha, na temat... O, w tym kościółku też żeśmy byli. No ale niestety jest kłódka jest zamknięta i nie było jak wejść tam. Bo też bym wam nakręcił, pokazał. To jest ta na samej górze chyba. Cerkiew Świętego Dymitra w Starym Dzikowie wzniesiona w 1904 roku, tak jak jest zresztą napis obok, jak widzicie teraz. Pod koniec II wojny światowej w wyniku wysiedlenia ludności ukraińskiej. Jesteśmy koło granicy ukraińskiej zresztą. Parafia przestała istnieć. Opuszczona cerkiew została około 1950 roku zdewastowana. Przez kilka lat była wykorzystywana jako magazyn gminnej spółdzielni Samopomoc Chłopca, a później przez wiele lat stała nieużytkowana. W dniach 3-7 stycznia 2007 roku w cerkwi były realizowane sceny do filmu Andrzeja Wajdy Post Mortem. O, opowieść katyńska. Do tego nie wiedziałem. Od tego czasu została częściowo zabezpieczona i zamknięta. No, ciekawe. <laughs> Wewnątrz pozostała scenografia planu filmowego. Ja się z wami na razie żegnam. Ja jadę dalej zwiedzać i dalej że tak powiem, obserwować. Tam jest teściowa, dzięki której możecie podziękować za znalezienie. Ja jej twarzy nie wymarzę. <laughs> Dobra, dzięki Wam wszystkim. Mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam do oglądania innych moich filmów, do subskrybowania kanału, polubienia Facebooka itp. itd. Pozdrawiam wszystkich moich subskrybentów, ekipy urbexowe, które mnie również subskrybują, za co jestem bardzo Wam wdzięczny. No i co? O, fajne miejsce na pożegnanie się z główki. <laughs> Dobra. To idę się z Wami pożegnam jeszcze raz w tamtym miejscu, bo to i tak ten film będzie w miarę krótki, więc mam nadzieję, że go obejrzycie do końca. A nie go przerwiecie w połowie. Dobra. To ja Wam tu tak się pożegnam z Wami. O, w takim pięknym tym. Dobra. To trzymajcie się i do zobaczenia.